I z tym pisaniem jest coś takiego, co pozwala, nie wiem, trochę jakoś, no nie łudźmy się, że zatrzymać czas, ale być może jakoś ten proces chociażby ogarnąć w głowie, co się z nami dzieje.
No tak, ja bym nie mówiła o zatrzymywaniu czasu, tylko raczej o ogarnianiu. Ogarnianiu, o takiej próbie podsumowania siebie w świecie, świata. To jest troszkę też rejestracja, bo się zapomina. I te dzienniki, które pisałam, to jest takie zatrzymanie takich chwil różnych, o których bym nie pamiętała. Zapewne. A w każdym razie albo inaczej bym pamiętała, bo też widzę, jak dziennik mi weryfikuje pamięć. Pamięta się co innego i nagle się patrzy, że no, nie było tak, jak mi się wydawało.
No to jest piękne <laughs> też. Można przeinaczyć troszeczkę.
Nie, nie, no oczywiście można przeinaczyć z pamięci i potem opowiadać anegdotki, ale jak się sięgnie do źródła, to się widzi, że nie było tak.
Tak zrobić, jakby nie było.